Sprawiedliwość w sądzie wynika z zachowania z ludzi i z procedury.
Mhm.
O ludziach już za, za, zacząłem mówić. K R S mianuje sędziów, więc ten dopływ świeżej krwi, tak, no te że nie będzie tak, że to będzie taka, no nie da się u, uniknąć użycia słowa nadzwyczajna kasta, która sama siebie kontroluje i sama siebie, sama siebie wybiera.
Czyli będzie zmiana, tak? Kadrowa. Mhm.
No a z kolei sprawiedliwość ta proceduralna, no chociażby wynika z tego, że jeżeli proces będzie toczył się szybko, jeżeli sędzia będzie znał cały materiał dowodowy, jeżeli nie będzie się wielokrotnie zmieniał, jeżeli prezes sądu nie będzie mógł manipulować składem tak, żeby osiągnąć pożądany wyrok. Przypomnijmy chociażby kazus ministra Mariusza Kamińskiego. On jest jedynym skazanym w aferze łapówkarskiej Beaty Sawickiej, aferze innych aferach, a skazany za to, że zbyt gorliwie łapał przestępców i tak wachlowano składem, żeby go skazać.
No tak, patologie, patologie w, w sądach były, są, pewnie jakieś też będą, miejmy nadzieję, że będą ograniczone.
Jakieś tam pewnie i będą, ale powinno być ich znacznie mniej.
A w tej chwili prezesów sądów apelacyjnych i okręgowych powołuje minister sprawiedliwości na wniosek zgromadzeń ogólnych. Pana zdaniem, co jest niewłaściwego w tym rozwiązaniu obecnym?
W rozwiązaniu obecnym przede wszystkim najbardziej niewłaściwa jest ta kontrola tych tak powoływanych prezesów, to, że mają oni instrumenty do wpływania na orzecznictwo, chociażby właśnie przenoszeniem sędziów, zmienianiem składów. Teraz będzie ich mianował minister sprawiedliwości, ale ich rola będzie administracyjna.
No tak, no tak, ale
Będzie tylko zarządzać tym administracyjnym